Po stylu wolnym i paniach z nadziejami czekaliśmy na start klasyków. W piątym dniu na macie w Herning pojawił się wicemistrz Europy w kategorii 55 kg Mariusz Łoś. W pierwszej walce Polak pokonał Białorusina Tojewa. W 1/8 przegrał z Turkiem Erhanem Karakusem i pożegnał się z turniejem.
Nie potoczyło się tak, jakbym sobie tego życzył. No, pierwsza runda, no niestety dali po prostu stójkę, podczas gdy mogłem atakować dalej w pozycji parterowej. No i wydaje mi się, że zdobyłbym punkty, no i całkiem inaczej ta walka by się potoczyła. No niestety sędziowie uznali, że dadzą górę, no walkę w pozycji stojącej. No tutaj nie udało mi się zdobyć już punktu. No a w drugiej rundzie, no niestety, no tutaj wdałem się w szarpankę po prostu, no i straciłem punkt w stójce, no niepotrzebnie, bo całkiem inaczej ta walka mogłaby się potoczyć. No troszeczkę żałuję, no ale no cóż, to jest sport, no niestety, no.
W szóstym dniu mistrzostw jako pierwszy na macie pojawił się w wadze 84 kg Damian Janikowski. Brązowy medalista Mistrzostw Świata Juniorów walczył widowiskowo i zębem. Najpierw pokonał Japończyka Norikatsu Saikawa, a następnie Szweda Fisnika Zahitiego. W ćwierćfinale jednak nie sprostał brązowemu medaliście Mistrzostw Europy Azerowi Szalwie Gadabadze.
Szczerze mówiąc, nie jestem zadowolony z mojego turnieju, aczkolwiek jest to mój właśnie pierwszy turniej w seniora, w grupie seniorów na Mistrzostwach Świata. Wygrałem dwie pierwsze walki, drugą walkę z dobrym zawodnikiem, gdzie wcześniej wygrywał z Arturem Michalkiewiczem, bardzo dobrym też zawodnikiem, mistrzem Europy z 2006 roku. No przegrałem z bardzo dobrym zawodnikiem Azerem, nie pociągnął mnie dalej, bo przegrał z Turkiem, też bardzo dobrym tytułowanym. Aczkolwiek no wszyscy są zadowoleni z mojego startu, bardzo dobre dwie walki zrobiłem, no ale ja to nie do końca.
Pierwszą walkę w wadze 60 kg przegrał aktualny wicemistrz Europy Edward Barsegian. Ormianin z polskim paszportem uległ mistrzowi świata sprzed 8 lat Uzbekowi Dilshodowi Aripowowi. Ten dotarł jednak do finału, co otworzyło Polakowi drogę do medalu w repesażach. W nich Polak pokonał Białorusina Dmitrija Aleńskiego, ale potem przegrał z Turkiem Sonerem Suciu.
Miałem dobrą formę, ale po prostu tak nie wyszło mnie, nie wiem, od początku już pierwszą walkę bardzo blisko byłem nawet z Uzbekiem, który doszedł do finału. Wygrałem pierwszą rundę, a Trochę mnie brakowało, nie wiem, może szczęścia albo... A w repasażach wygrałem z Białorusinem, a wyjście o brązowy medal tu wygrałem pierwszą rundę z Turkiem 5-0, taką dużą przewagą. Następną rundę przegrałem 3-0 i zdecydowanie trzecią rundę już taki błąd robiłem, wyszedłem za matą 1-0.
Najsłabiej wypadł trzeci z Polaków Marcin Olejniczak w wadze 96 kg, który przegrał z Koreańczykiem Chang Gun-anem.
Ja jestem po prostu załamany tym, co zrobiłem na macie dzisiaj. Fakt, że był to mój debiut na Mistrzostwach Świata Seniorów. Fakt, że byłem strasznie zestresowany przed tą walką. Nie wiedziałem, jak to będzie wyglądać. Przyszedł do mnie trener, nastawił mnie bardzo dobrze. Na matę wyszedłem pewny siebie. Uważam, że dobrze walczyłem, przynajmniej tą pierwszą rundę, ona mi się udała. W stójce nie straciłem punktów, w parterze też wybroniłem, dobrze się czułem. Przyszła druga runda, dałem sobie Koreańczykowi narzucić jego styl walki. Tak samo w drugiej, jak i w trzeciej rundzie pogubiłem się w stójce, także już w parterze po prostu nie miałem nic do gadania. Straciłem punkty w stójce po prostu i nie wyszła ta walka tak, jak miała wyjść.
Największe nadzieje ostatniego dnia Mistrzostw Świata związane były z występem Juliana Kwita. Startujący w wadze 74 kg olimpijczyk z Pekinu w pierwszej rundzie pokonał pewnie 3-0 Czarnogórca Gorana Bulatowicza. W 1/8 mimo wyrównanej walki przegrał 1-3 z Turkiem Selczukiem Sebi. Turek dotarł do finału, co otworzyło Kwitowi szansę na walkę w repesażu. Niestety w nim przegrał 1-3 z Kazachem Asetem Adiłowem.
To był zdecydowanie słabszy zawodnik ode mnie, ale jednak mnie pokonał. Zrobił więcej punktów technicznych i wygrał. No nie wiem, no ogólnie uważam start mój za nieudany, no tak jakoś się pechowo rozpoczęło i zakończyło.
Na trudnego rywala trafił w pierwszej rundzie 120-kilogramowy olbrzym Łukasz Banak. Polak nie sprostał byłemu mistrzowi świata Dreamelowi Byersowi. Amerykanin jednak dotarł do finału, co dało Banakowi szansę walki w repesażach. Polak nie wykorzystał drugiej szansy i przegrał 0-3 z Węgrem Michalim Dek-Bardoszem.
Parę błędów na pewno wyszło. Podejrzewam, że to, że dałem się po prostu za głowę dwa razy złapać, no i straciłem z tego powodu też punkty w drugiej rundzie. Dwa, no i również znowu parteru nie wykorzystałem w pierwszej <laughs> rundzie, a w drugiej straciłem ze stójki dwa punkty, no i koniec walki było już.
Na pierwszej rundzie start w mistrzostwach zakończył Sylwester Charzewski, rywalizujący w wadze 66 kg Polak przegrał z Japończykiem Fujimurą.
Pierwszą rundę wygrałem, w drugiej rundzie miałem za zadanie zrobić w przymusowym parterze, nie wykorzystałem tego i to samo powtórzyło się w trzeciej rundzie i no niestety nie wykorzystałem dwóch szans.
Po udanych dla zapaśników klasycznych ostatnich mistrzostwach Europy 3 punkty i 24. miejsce w klasyfikacji punktowej pozostawiają niedosyt. Zdaniem trenera kadry Ryszarda Wolnego zabrakło szczęścia i konsekwencji w końcówkach walk.
Jadąc tutaj liczyłem na coś więcej. Jedna powiedzmy szansa na medal była bardzo realna. Szkoda mi tu jest Kwita i Barsegiana, bo przegrali z finalistami, którzy doszli do finału. Dostali drugą szansę i nie wykorzystali. Także tego szkoda, bo naprawdę jeden i drugi mógł o ten medal powalczyć. No, mówię, nie wiem, może jeszcze nie teraz, może nie dziś. Może za rok jeszcze trzeba popracować nad tymi zawodnikami, bo oni nie przegrali, że przegrali, że zawodnicy ich zdeklasowali, tylko przegrali przy równych walkach i nie wiem, trzeba się zastanowić, czy gdzieś jakiś błąd nie został popełniony w przygotowaniach, to ja się już zastanowię na spokojnie w domu, analizę taką zrobię. Ja zawsze powtarzam chłopakom, jeżeli macie szansę i są te medale do wzięcia, to trzeba je zabrać. Jeżeli nie zabieracie, to te szanse uciekają.
Nastroje po ostatnim dniu Mistrzostw Świata w zapasach w Herning mieszane, ale najlepiej o wrażeniach opowie nam prezes Polskiego Związku Zapaśniczego Krzysztof Kłosek. Krzysztof, jeden medal, 18 osób startujących. Czy to jest poziom, którego oczekiwałeś?
Warto dodać, że były jeszcze trzy punktowane miejsca, także trzech zawodników dodatkowo jeszcze awansowało do ścisłej światowej ósemki. Jeden medal to był plan minimum, został on wykonany, ale wiadomo, że apetyty były większe.
No właśnie, apetyty to jedno, ale pamiętajmy o tym, że polska kadra jest budowana w perspektywie na kolejne lata, czyli przede wszystkim na Igrzyska Olimpijskie.
Dokładnie, polska kadra jest budowana na igrzyska. Przyjechaliśmy tutaj bardzo młodym składem. Nadal będzie on przebudowywany. No i start Damiana Janikowskiego pokazał, że jednak warto inwestować w młodzież. Zajął on najlepsze miejsce wśród klasyków i będzie na pewno już w tej grupie przygotowującej się do Londynu.
No właśnie, już wiemy, Krzysztof, która z osób, z kadrowiczów zwróciła twoją jako prezesa baczną uwagę. Janikowski to jedno, Agata medalistka z pewnością. Czy wyróżniłbyś także kogoś jeszcze?
Warto podkreślić tutaj walki Juliana Kwita, który powrócił po kontuzji. Był bardzo blisko tego, żeby walczyć o medale. Nasi medaliści z Mistrzostw Europy, Mariusz Łoś i Edward Barsegian, również bardzo dobrze się zaprezentowali. Brakowało tych końcówek do wykończenia pewnych sytuacji. No i bardzo się cieszę z tego, że Bartek Bartnicki po zmianie kategorii wraca do siebie, zajął tutaj 7. miejsce i na pewno tym razem powalczy o trzecie igrzyska i tam o medal.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Tyle Krzysztof Kłosek, prezes Polskiego Związku Zapaśniczego. Żegnamy się z Herning. Do zobaczenia.